Jest naprawdę legendarne. Wasze zdrowie, wasza siła, wasza wytrwałość. Zacznijmy od przedtreningówek. Tak, robią robotę. Stajesz na siłowni, czujesz, że możesz przenosić góry, ale czy następnego dnia wciąż masz tę moc, czy raczej nie możesz spać, serce wali jak młot, a motywacja znika szybciej niż przyszła. Przedtreningówki są jak szybki kredyt. Oddasz więcej niż pożyczysz, jeśli nie będziesz ostrożny. A boostery? Testosteron w kapsułce, magiczne NO, które macie napompować jak balon. Prawda jest taka, że naturalne boostery mają lekko pomóc, ale nie robią roboty za ciebie, a te zakazane prohormony, sarmy, sterydy, one nie pytają o konsekwencje, dają szybkie efekty, ale zabierają zdrowie, hormony, a czasem nawet życie. Widziałem gości, którzy zrobili z siebie bestię i potem płakali jak dzieci, gdy lekarz powiedział im, że już nigdy nie będą mieli dzieci. A adaptogeny. Tu jest miejsce na rozsądek. Ashwaganda, radiola to są naturalne wsparcia, które mogą pomóc, gdy życie cię przygniata, a stres wypala od środka. One nie robią rewolucji, ale pozwalają wytrwać. I to jest klucz. Wytrwałość, nie rewolucja w kapsułce. Dlaczego o tym mówię? Bo jesteście dla mnie ważni, bo każdy z Was chce być lepszą wersją siebie, ale nikt nie chce budzić się za 10 lat z pytaniem, po co ja to robiłem. Słuchaj swojego ciała, nie reklamy. Zanim połkniesz, zastanów się, czy naprawdę potrzebujesz. Czy możesz to osiągnąć treningiem, snem, dietą, a nie chemią.